Cześć, z tej strony Bartek, a to jest program, w którym pokazuję swoją przygodę z warzeniem piwa i dzisiaj opowiem Wam pokrótce, co się u mnie w browarze dzieje i jakie są najbliższe plany na przyszłość. Skończyły się wakacje i czas trochę zintensyfikować warzenia, bo oczywiście sezon ogórkowy, wakacje, wszystko działo się troszkę wolniej, ale nie znaczy to, że nie działo się nic. No i tak, co u mnie obecnie na fermentowni w sumie się dzieje, no to fermentuje warka numer 100, czyli Multi-Bread. One stoją tutaj w baniaczkach i to jest jeszcze daleka przyszłość. Są wersje z Lochristi, z Amalgamation, blendowane z Haze Days. Jest też wersja kwejkowa, co się zbreciła, nie mam pojęcia czym, ale pewnie gdzieś po jakichś wężykach, rurkach coś tam poszło. Tak dosyć spodziewałem się tego, że coś takiego się stanie, no bo w momencie, gdy zbawiłem się tymi baniaczkami, no to nie dbałem za bardzo o to, żeby wytępić tam wszystko. Dodałem tam do tego baniaczka z fejkami sok jabłkowy i trzeba czekać, zobaczymy, co będzie. <clears throat> Oprócz tego jeszcze fermentuję Ris, Smoked Ris 28 BLG. Jest to piwo zrobione w kooperacji z browarem Lichtus. Pozdrawiam. Pamiętaj, że w sobotę już będzie butelkowanie, także szykuj się w sobotę albo w piątek. No jeszcze zobaczymy. Z 28 zeszło do 9,5. Wędzonki trochę jest, jest trochę alkoholu, ale mam nadzieję, że z czasem to ułoży się w bardzo dobrym kierunku. Także tutaj też jeszcze jest potrzebny czas. No i co tam jeszcze innego ciekawego? No. O zepsutym piwie powiem Wam za chwilę, ale najpierw <laughs> powiem Wam troszkę o super eksperymencie, który mnie zainspirował do jednego z kolejnych warzeń. A natomiast jakiś czas temu, 3 tygodnie temu był lotny festiwal piwa w Oleśnicy i tam byliśmy jako PSPD, dwuosobowa załoga. W ostatniej chwili się wybraliśmy, no i pomyślałem sobie, że żeby coś pokazać, to na szybko zrobię jakieś piwo. I zrobiłem turbo piwo na ekstrakcie, małą ilość z ekstraktu płynnego. Wyszło około 6 litrów piwa, 19 BLG, do którego wrzuciłem najstarsze suchary, które znalazłem w lodówce, a były to jakieś Belgi z Mangrove Jacka. No i przy tej ilości <clears throat> brzeczki, bo w baniaczku było gdzieś powiedzmy 4,5 litra brzeczki, reszty się pozbyłem, to dodałem całą paczkę tych drożdży, solidnie to napowietrzyłem i nie chcę Was skłamać, ale po około 3 godzinach już ruszyła fermentacja. Z tego też względu, że w kuchni było jakieś 27 stopni. No i słuchajcie to, jak... A zaraz Wam pokażę to zresztą, jak to wyglądało, jak sękacz.
Poszliśmy na imprezę jakąś, czy tam na jakieś wyjście, ja po prostu zabezpieczyłem tutaj cały baniaczek, bo spodziewałem się to, że po prostu zacznie wszystko wyłazić i tak też właśnie było. No i na drugi dzień to piwo stało w tym baniaczku w ostrym słońcu, cały czas nasłonecznione miejsce, w cieniu było z 33 stopnie, nie wiem ile było w słońcu, ale było naprawdę mega gorąco, po prostu tam rurka prawie się gotowała od tego, jak CO2 przez nią przepływało. No i co się mogłem spodziewać po tym piwie? No generalnie nic, bo to jest zbyt wysoka temperatura na cokolwiek. Ale zaraz zobaczymy, do jakiej wartości BLG zeszło. I powiem wam, no to jest dosyć ciemne, ale to jest taki brązowy, taki ciemny bursztyn, coś takiego. Taki barley wine'owy kolor. <clears throat> Powiem wam, że w aromacie jakichś strasznych alkoholi nie ma. Jest taka słaba Belgia, jednak te Mangrove Jacki nie dały jakiejś takiej fajnej Belgii. Z drugiej strony może temperatura po prostu zabiła tą Belgię. Jest tutaj taki delikatny aromat, coś jak kit pszczeli, coś takiego. Słodowość delikatna też jest. No i alkoholu w zapachu nie ma. Nie wiem, jak ono smakuje. Spróbuję. O kurde. Ja zabutelkuję to, bo powiem wam, że tutaj nic złego się nie dzieje w tym piwie, mimo że ono stało w takiej temperaturze. Zobaczę, ile ma BLG. Kurde, nie mogę narozlewać, bo będzie przypał w chacie. Cyk, pyk. Proszę bardzo, proszę, proszę. Nie narozlewa się? No pewnie, że się nie narozlewa. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Z 19 do 4 BLG przez jakieś 3 tygodnie. Temperatura fermentacji hardkorowa, ekstremalna, ale piwo poleci w butelki, bo spodziewam się, że tutaj nie będzie żadnej tragedii. No, jeżeli chodzi o inspirację, jakie zrobię piwo, zainspirowane tym właśnie, no to z racji tego, że zbliża się październik, czyli zaczyna się rok akademicki, to wymyśliłem, że zrobię piwo studenckie, czyli jak najszybciej po jak najmniejszej linii oporu, takie, żeby było do wypicia, w miarę dobre, w miarę szybko, tak żeby może wciągnąć jakichś studentów w zajawkę warzenia piwa, tak?
Spoko. Koszulki się przydają właśnie do wycierania balingometru. Cyk, cyk i pyk. <clears throat> Sok jabłkowy, bezalkoholowy. Dobra, to teraz Wam powiem troszkę o małym fuck-upie, bo jak wiecie, warka numer 103 warzyłem Session IPA, która docelowo miała polecieć na konkurs w Warszawie, no ale jak już wiecie, nie poleci. Kurczę, no nie wszystko w życiu wychodzi, a tym bardziej czasami nie wychodzi warzenie piwa. W sensie warzenie wyszło, fermentacja nie pykła. No i Session IPA na 100% nie poleci na konkurs do Warszawy, bo jest niedofermentowane. Dlaczego jest niedofermentowane? Obstawiam, że spieprzyłem pierwszy etap fermentacji, jakim był propagacja drożdży i zadanie ich do brzeczki. No, zrobiłem tak, jak robiłem już kilka razy i było wszystko ok, ale tu obstawiam, że mogło coś pójść nie tak, bo zrobiłem coś takiego, że wsypałem suchary na wierzch brzeczki. One tam troszkę opadły i w tym czasie po chwili po prostu blenderem wszystko napowietrzyłem, zmiksowałem i obstawiam, że drożdże mogły się troszkę obsrać i zestresować tym całym zajściem. I z 12 BLG zeszło tylko do 5. Jest to zdecydowanie za mało. No i te 5 utrzymuje się już jakoś ponad tydzień, czyli mniemam, że fermentacja już się przedwcześnie zakończyła. I co gorsza, wyszły estry, co jest jakby drugim powodem, dlaczego twierdzę, że tutaj ten początek fermentacji to był właśnie ten problem, że piwo jest niedofermentowane i jest przeestrowane. Czyli skąd te estry? No estry pewnie dlatego, że nie wszystkie drożdże, nie wszystkie grzyby, które tam przeżyły, były w najlepszej kondycji po tym całym zajściu, no i z racji tego, że było ich może mniej, może pracowały gorzej, no to naprodukowały trochę estrów. No i to dyskwalifikuje tą Session IP, żeby ona poleciała na konkurs, bo to po prostu nie ma najmniejszego sensu, bo jest totalnie nie w stylu, no i będzie wadliwa. Co zrobię z tym piwem?
Są trzy możliwości. Pierwsza, najgorsza, <laughs> czyli wylać piwo w kanał, czego chyba nie zrobię. Druga możliwość to jest dodać brety, wyjdzie jakieś piwo dzikie. Nie wiem, może dodam. Trzecia opcja to jest dodać owoce, tak, nie wiem, albo jakiś sok owocowy, który cukier zawarty w tych owocach będzie po prostu katalizatorem do dalszej fermentacji. Tam pewnie drożdże się troszkę pobudzą i być może coś tam jeszcze więcej zjedzą, no ale wtedy to już będzie piwo owocowe. No i te wszystkie czynniki, które wymieniłem, to jest po prostu zwykłe ratowanie piwa, które nie jest do końca dobre. Jakie najbliższe plany warzelne? To oprócz piwa studenckiego planuję uwarzyć dwa piwa, które docelowo mają polecieć na konkurs, na poznański konkurs piw domowych, który odbędzie się 26-27 października i on będzie w dwóch kategoriach. Będzie to kategoria Fruit Weizen i druga kategoria, która szczerze bardziej mnie interesuje, to będzie kategoria, zapomniałem jaka. Tak mnie właśnie interesuje. No już wiem, przecież trzymam do niej drożdże. Drożdże FM52 Magiczny Ogród, które są między innymi dedykowane do White IPA. I tutaj tymi dwoma stylami mam nadzieję, że połączę dwa różne gusta, jakie panują w tym domu, jeżeli chodzi o piwo. Czyli dla mnie będzie White IPA, a Kamila na pewno będzie bardziej wolała owocowego Weizena. Także myślę, że dobrze <laughs> zacznę sezon warzelny dobrym piwem dla nas obojgu. No i tym pięknym, miłym akcentem kończymy ten odcinek o wszystkim i o niczym. Także trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia gdzieś w Polsce przy piwie.